Nazywam się Iwona Wierzbicka i jestem dietetykiem klinicznym poradni Ajwen, a dzisiaj temat standardowo insulinooporności. Jakie badania wykonać, aby potwierdzić lub wykluczyć insulinooporność? Kochani, zacznę może tak niekonwencjonalnie. Pytanie, czy w ogóle warto wykonywać w tej kwestii badania? Dlaczego? Dlatego, że możemy się dowiedzieć, że mamy. I co wtedy? I co? Wdrażamy wszystkie środki, szukamy listy, jakie rzeczy w insulinooporności. A możemy się dowiedzieć, że nie mamy. I co wtedy? Dalej żyjemy tak, jak żyliśmy, nic kompletnie nie zmieniamy. Hurra, bo nie mamy insulinooporności, bo wskaźnik homa wskazuje, że go nie mamy. Kochani, myślę, że niezależnie od tego, jakie wyjdą badania, wyniki, warto wdrożyć zmianę. Styl życia, sposób odżywiania, to jest bardzo, bardzo ważne i eliminacja stanów zapalnych. Co może potwierdzić, czy mamy insulinooporność? No, standardowo wszyscy oznaczają wskaźnik homa. Dla mnie nie do końca jest on wymierny, dlatego że są osoby, które będą miały prawidłowy, a jednak czują, że coś jest nie tak. Na przykład mają hipoglikemię reaktywną, cukry lecą, jak tylko zjedzą sobie coś, co ma węglowodany, to niestety zasypiają w pracy, trzęsą się ręce, pojawiają się zimne poty i tu już może wskazywać, że jest jakiś problem z gospodarką węglowodanowo-insulinową. Są osoby, które po węglowodanach zasypiają. To też może oznaczać problemy z insulinoopornością czy z gospodarką węglowodanowo-insulinową. Są osoby, które nie mogą przytyć i tu też może być problem z insulinoopornością. Są osoby, które mają atrofię mięśni, to też jest problem z insulinoopornością. Są osoby, które mają wygląd takiej kobyłki wiejskiej. Tutaj porównuję zawsze kobyłka wiejska i koń Arab. Czyli jak poćwiczą, to mięśnie się rozbudowują, jak nie ćwiczą, to się rozbudowuje tkanka tłuszczowa i generalnie cały czas wyglądają coraz większe. Też mogą mieć problem z insulinoopornością. Są osoby, które mają po prostu stany zapalne czy chorobę autoimmunizacyjną i też mogą mieć problem z insulinoopornością. Nawet nie jestem pewna, czy właśnie, tak jak powiedziałam na początku, czy warto robić tutaj badania, dlatego że insulinooporność, można by było potwierdzić, zrobić badanie krzywej cukrowej, krzywej insulinowej. Ale może się okazać, że jeżeli jesteś na diecie niskowęglowodanowej albo generalnie to tak no nie jesz tego pączka, tak jak ja na przykład, no nie lubię takich słodyczy, to jakbym poszła i sobie wypiła siedemdziesiąt pięć gramów glukozy, to pewnie wystrzeliłyby mi te wszystkie parametry glukoza i insulina w kosmos i można by było powiedzieć, że mam insulinooporność. Są też takie sytuacje insulinooporności fizjologiczne, na przykład w ciąży. Po to jest insulinooporność, żeby dziecko dostało więcej pokarmu. Może być to jakiś mechanizm obronny dla organizmu. Po to się włącza insulinooporność, żeby coś tam. Więc kochani, nawet nie jestem pewna, tak jak powiedziałam, czy warto to badać, ale jeżeli już byśmy chcieli to zbadać, no to warto zrobić troszeczkę więcej badań, bo może się okazać tutaj, że potrzeba nam zrobić badania pod kątem stanu zapalnego C R P, O B, Ferrytyna u niektórych osób właśnie podwyższona będzie wskazywała na stan zapalny. Warto jest zrobić morfologię z rozmazem, kiedy podwyższone wychodzą parametry, na przykład eozynofile, mogą wskazywać na pasożyty, to też może pokazywać, że mamy insulinooporność. Niski poziom hemoglobiny wskazuje na stan zapalny najprawdopodobniej w obrębie jelit, może być to problem z pasożytami, może być to choroba autoimmunizacyjna, to też może wskazywać, że mamy insulinooporność, która jest często związana ze stanem zapalnym, o którym już też mówiłam. Co jeszcze? No, insulina na czczo, jeżeli ona wychodzi dwupunktowa, no to prawdopodobnie nie jest dobrze, co jednocześnie nie przesądza o tym, że mamy insulinooporność. To, że mamy na czczo podwyższoną glukozę, też nie przesądza, że mamy insulinooporność, bo osoby, które stosują dietę niskowęglowodanową, często na czczo mają wyższą glukozę. Może być to związane z tym, że organizm sobie świetnie radzi, włącza mechanizmy obronne, włączają się rano mechanizmy. Normalnym jest, że rano mamy zwyżkę kortyzolu, a kortyzol zadba przecież o to, żebyśmy mieli wyższy poziom glukozy, więc jak dodreptamy do laboratorium, a generalnie nie jemy dość dużo węglowodanów, to już glukoza może być wyższa i kompletnie się o to nie musimy martwić. Kiedy mamy hemoglobinę glikowaną podwyższoną, może wskazywać na stan przedcukrzycowy, a najczęściej cukrzyca jest związana z insulinoopornością, ale równie dobrze możemy mieć insulinooporność, ym, przepraszam, możemy mieć cukrzycę typu pierwszego i, yy, no i wtedy będziemy mieli hemoglobinę glikowaną podwyższoną, co nie oznacza, że mamy insulinooporność. Więc chyba nie ma takich bardzo, bardzo jakby dobitnych badań. Są pośrednie. Na pewno jest to krzywa cukrowa, krzywa insulinowa, ale ta krzywa glukozowa bardziej bym radziła, żeby zrobić po teście kanapkowym, czyli bierzemy ze sobą typowe śniadanie i wtedy sprawdzamy, jak wzrasta nam glukoza, jak wzrasta nam insulina. No, można zbadać sobie, sprawdzić ten wskaźnik homa, znajdziecie na pewno w internecie, aczkolwiek nie do końca jest dobrym wyznacznikiem. Można sprawdzić insulinę na czczo, czy jest jednopunktowa, czy dwupunktowa, ale już miałam też takich podopiecznych, którzy mieli jednopunktową i jak sobie wypili cukier, to dopiero im skoczyła na dwieście insulina. Więc widać, że jest duży problem. Ale przecież w życiu codziennym, jeżeli masz tą jednopunktową insulinę, to jest super. No przecież rzadko kto z nas zjada taką dawkę cukru na raz, jak to się dzieje w laboratorium. Więc jeżeli wiesz, że wynik na czczo insuliny mieści się tak do dziewięciu, to prawdopodobnie jest po prostu wszystko w porządku. Wystarczy unikać węglowodanów. Natomiast czasami rzeczywiście warto zrobić tą krzywą glukozową, żeby zobaczyć, czy przypadkiem glukoza nie ma bardzo niskich wartości. Wtedy cierpisz na hipoglikemię reaktywną. I W jednych sytuacjach, gdzie jest hipoglikemia reaktywna, potrzebne będzie dołożenie węglowodanów, a innych wręcz usunięcie węglowodanów i zastosowanie diety ketogenicznej. No, chciałabym Wam udzielić konkretnych odpowiedzi, ale kochani, zapraszam Was do gabinetu dietetycznego. Czy to do mnie, czy do moich dietetyków, którzy również specjalizują się w dietach ketogenicznych i się okaże, czy trzeba dobrać dietę wysokowęglowodanową, średniowęglowodanową, niskowęglowodanową, czy też dietę ketogeniczną. To są bardzo, bardzo indywidualne przypadki i nie wierzcie w takie rzeczy, że wystarczy zrobić bach, krzywa glukozowa, insulinowa i już wiem, że mam insulinooporność. Najprawdopodobniej ją masz, jeżeli nie możesz schudnąć, jeżeli czujesz zmęczenie, jeżeli często myślisz o jedzeniu, jeżeli masz P C O S, jeżeli masz chorobę autoimmunizacyjną, jeżeli wypadają Ci włosy na głowie, jeżeli masz nadmierne owłosienie na ciele, e, co jeszcze? Jeżeli masz na przykład takie ręce bardziej nalane, bardziej Ci się akumuluje tkanka tłuszczowa na brzuchu, e, czy masz problem z zrzuceniem kilogramów pomimo aktywności i diety, to najprawdopodobniej masz insulinooporność, przy czym nie trzeba mieć wszystkich, wystarczy czasami, że masz jedną, e, albo taki prosty, zjesz węglowodany i zasypiasz. Wypijesz alkohol i waga Ci wzrasta. To jest bardzo charakterystyczne dla insulinooporności. Ale nie ma, kochani, jednej diety w insulinooporności, nie ma jednego konkretnego badania, które jest w stanie dokładnie powiedzieć, tak mam, bo insulinooporność może mieć podłoże zapalne. Wtedy powinniśmy szukać stanu zapalnego i eliminować stan zapalny i przy okazji pozbędziemy się insulinooporności. Kochani, jeżeli film chociaż trochę wprowadził chaosu w Wasze życie, to łapka w górę. No i zachęcam oczywiście do subskrybowania.